Każdemu synowi Izraela udział w życiu niebieskim zapewnion jest. Czyli każdy Żyd powinien mieć kozę. Jako napisane jest:
Ja mu powiadam koza, a on napisane jest. Ja ci dam twoje mądrości, nimi chcesz nakarmić mnie i nasze dziecko, które lada moment przyjdzie na świat. Też mi żywiciel rodziny. Oddam twoją mądrość za jedną zupkę na mleku. Dlaczego nie wyszłam za bogacza?
Za bogacza, za bogacza. Nie każdy może być bogaty. Są różni ludzie. W każdym miasteczku na jednego bogacza przypada tysiąc nędzarzy. Gdybym ja był bogaty... Gdybym był bogatym, jaba daba daba, jaba daba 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 da. Cały dzień bym jaba daba da. Gdybym ja był wielki pan, pracy bym się brzydził. Jaba daba daba, jaba daba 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 da. Gruby portfel, gdybym to ja miał, gdybym ja był wielki pan. Zbudowałbym dom najwyższy w świecie, w samym by sercu miasta stał, a schodów byłoby bez liku w nim. Okropnie dużo w górę i ciut, ciut w dół, na zewnątrz też bym miał, bo tak sobie wymarzyłbym. Gdybym był bogaczem, jaba daba daba, jaba daba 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 da. Cały dzień bym jaba daba da. Gdybym ja był wielki pan, pracy bym się brzydził. Jaba daba daba, jaba daba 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 da.
Gruby portfel, gdybym to ja miał, gdybym ja był wielki pan. Zbudowałbym dom najwyższy w świecie, w samym by sercu miasta stał, a schodów byłoby bez liku w nim. Okropnie dużo w górę i ciut, ciut w dół, na zewnątrz też bym miał, bo tak sobie wymarzyłbym. Gdybym był bogaczem, jaba daba daba, jaba daba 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 da. Gdy coś jak nie stworzyło raz dwa, czemuś uparł się, że właśnie ja pracy bym się brzydził. Jaba daba daba, jaba daba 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 da. Zgubiłbym twój boski cały świat, gdybym ja był wielki pan. Powiem Gołda, kaftan zostawić i zostać bogaczem.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Byłem u bogacza, Rothschilda.
Haim, co ty byś robił, gdybyś był tak bogaty jak Rothschild?
Też mi kwestia. Ty się lepiej zastanów, co by robił Rothschild, gdyby był tak goły jak ja.
A coś ty u niego robił?
Odniosłem te rzeczy, które dla niego szyłem. Podano do stołu prażenicę. Nie da się opowiedzieć, co za prażenica. Złoto.
Widział kto, co w niej było? Brylanty?
Nie da się opowiedzieć, rajski smak.
No a jadłeś ją?
Też pomysł. Skąd ja do tego?
No to skąd wiesz?
A bo to nie widać. Samo patrzenie z daleka to rozkosz. Rozpływa się w ustach śmietanka.
No cóż, bogaczem, czego im brak?
Tylko bólu głowy. Chciałbym, Gołda, żebyś choć raz zrobiła prażenicę.
Widzicie go? Też wymagania.
Taką mam ochotę, że aż mi w sercu piszczy. Spróbujmy, co jada się w domach bogatych.
Jakbyśmy mieli kozę, to nam i naszemu przyszłemu potomstwu nic by nie brakowało.
Dobrze, dobrze, nie zrzędź. Koza na pewno będzie. Zarobiłem trochę grosza.
No dobrze, to powiedz mi, z czego się robi tą twoją prażenicę?
A bo to ja wiem. Skąd mam wiedzieć?
Pewnie jest w niej dużo masła. A skąd ja ci wezmę masło?
To niech będzie bez masła. Byle była prażenica.
No a mleko?
Trudno, będzie bez mleka. Byle była prażenica.
A jajka? Bez nich też nie będzie prażenicy.
Jajka? Gdzie jest powiedziane, że jajka? Wystarczy jedno, a nawet pół. Gołda, z ciebie dobra gospodyni, ty już coś wymyślisz. Byle była prażenica.
Tak, tak, zrobię ci prażenicę bez masła i mleka, z połową jajka, mąką gryczaną zamiast pszennej, z czosnkiem zamiast cebuli.
Dobrze, dobrze, byle była prażenica. Hulaj dusza, świat się rodzi, grunt się nie przejmować.
Weźcie. Już gotowa prażenica, spróbuj.
O, tak to cię lubię, Gołda. Bogacze myślą, że tylko u nich może być prażenica. Co za delikatna potrawa. Ach, jak ten czosnek pachnie. Rozkosz. Ja bym codziennie jadał prażenicę. Co to jest? To po prostu obrzydliwość. W czym się tak lubują ci bogacze? Toż to przecież jest okropne. No spróbujcie, zobaczcie, jakie to okropne. Spró- no... Gołda! Pomożesz mi wyprawić się w drogę. Idę kupić kozę.
O, Chaimku, mój drogi kochany, słyszałam od naszej sąsiadki, wiesz, tej cypę, co kiedyś złamała nogę, jak goniła psa, o tej Rejzele, która mieszka na skraju wsi, bo jej, to znaczy się tej cypę, opowiadał pewien Żyd, że w, kozodój, w kozodojówce niejaki Srul najprzedniejszymi kozami handluje. Taką kozę mi kup i żeby dużo mleka dawała, a bez kozy to mi tu nie wracaj.
Hulaj dusza, świat się rodzi. Grunt się nie przejmować. Ach, gdybym ja miał warsztat swój i jeszcze był kliencik, ja mógłbym kupić duży dom i w domu był szalecik. Ja miałbym w domu cymes, ach, kafelki lila rozę. A jeśli chcieć, ja mógłbym mieć, ja mógłbym trzymać kozę. A jeśli chcieć, ja mógłbym mieć, ja mógłbym trzymać kozę.
Tu dzieci, a tu żona ma, tu brylantowy kolczyk w uchu, tu koza mówi do mnie me, na złotym, na łańcuchu. Ach, jakie szczęście, taki dom już blisko tak do raju. Ja piję wino, a dzieci me, a dzieci mi śpiewają. Ja piję wino, a dzieci me, a dzieci mi śpiewają.